Ze stacji Łódź Kaliska wjedzie na tor czwarty przy peronie pierwszym. Pociąg kończy bieg.
Prawie osiemset osób przyjechało pierwszym kursem łódzkiej kolei aglomeracyjnej z Łodzi do Sieradza. Wjazd pociągu w barwach województwa łódzkiego na sieradzki dworzec to historyczny moment dla łódzkiej kolei aglomeracyjnej. Rozpoczyna się nowa era w komunikacji regionalnej.
Wydaje się, że ta trasa łódzkiej kolei aglomeracyjnej to znakomita propozycja dla pasażerów, dla mieszkańców tych miast, dla mieszkańców łódzkiej aglomeracji, aby tędy podróżować, tutaj szukać swojej szansy na zamieszkanie, na miejsca pracy, na uczelnie, na kontakt z służbą zdrowia w wyspecjalizowanych klinikach, na to, abyśmy mogli podnosić swoją jakość życia i by ta infrastruktura, którą rozwijamy, w którą inwestujemy, tak naprawdę służyła mieszkańcom w każdej dziedzinie ich życia.
Na uruchomieniu połączenia Łódź-Sieradz mają skorzystać wszystkie mniejsze miasta. Przede wszystkim pociągi kursujące w godzinach szczytu co pół godziny, a później co godzinę ułatwią ich mieszkańcom dojazd do i z pracy.
Nie tylko studenci, nie tylko ci, którzy tam szukają pracy, czy z Łodzi w Sieradzu szukają pracy, ale ci, którzy będą chcieli skorzystać z oferty kulturalnej. Będą mogli w cywilizowanych warunkach komfortowych przemieszczać się, a jeszcze taki wspólny bilet, który będzie, na którym będzie można się poruszać, czyli zakupując bilet P K P, będziemy wiedzieli, że jednocześnie nie musimy szukać biletu M P K sieradzkiego i łódzkiego, może sprawić, że rzeczywiście podróżowanie pociągami wróci do czasów świetności.
Częste kursy mają też zachęcić mieszkańców regionu do zwiedzania innych miast i uczestniczenia w wydarzeniach kulturalnych. Nie do wszystkich jednak połączenia będą pasowały.
Jest taki festiwal od piętnastu lat, ma w tym roku piętnastolecie. Jest to fantastyczny festiwal Filharmonii Łódzkiej Kolory Polski. No i jeden z koncertów zawsze odbywa się w Sieradzu. I tu jest problem, bo rzeczywiście łodzianie mają kłopot z wyjazdem po koncercie z Sieradza, żeby wrócić do Łodzi.
Będziemy próbowali taki pociąg zrobić dedykowane na, na poszczególne imprezy. Wcześniej będziemy to rozpisywali, że taki pociąg chcemy uruchomić i będziemy chcieli, żeby na ten pociąg były sprzedawane bilety przez internet. Jeżeli będziemy widzieli, że jest pełne zapełnienie tego pociągu i opłaca nam się z rachunku ekonomicznego uruchomienie tego pociągu, na pewno pojedziemy.
Pierwszy kurs zakończył piknik nad Wartą. Dzieci budowały z klocków oczywiście pociągi. Dorośli mieli okazję popływać po rzece Sieradzanką.
Bardzo pozytywnie, bardzo nam się podoba i tak fajnie, bo tak rodzinnie można spędzić czas i powinny być co tydzień takie spotkania jak dzisiaj, myślę.
Na budowanie makiety za moment. Teraz chciałbym i Państwo chciałbym, żebyście też przywitali naszych specjalnych gości, właściwie sprawców tego całego zamieszania, ludzi, którą, którzy chyba pomogli łódzkiej kolei aglomeracyjnej powstać.
Bo można i z dziećmi przyjść, nasza córka jest za mała, ale na pewno byśmy też z nią przyszli, gdyby.
Zaraz o tym pewnie opowiedzą.
Bardzo sympatycznie.
Tak, bardzo się przydaje kolej między Łodzią a Sieradzem, godzina jazdy i jesteśmy na pikniku.
Zapraszam na scenę dwóch jegomości, jakże szacownych.
Wspaniale.
Pana
Na pikniku bawiło się około półtora tysiąca mieszkańców całego regionu łódzkiego. Kiedy jedni bawili się i odpoczywali nad Wartą, inni wyruszali na kolejną wędrówkę po Sieradzu.